Cześć, witajcie w kolejnym odcinku hashtagów.
Dzisiaj będziemy sprawdzali, co faceci wiedzą o make-upie.
Zaczynajmy.
Na czym polega makijaż na mokro?
Na mokro?
Słuchajcie, twarz, twarz się wsadza w miskę tam i się, i się pacykuje to.
Wiesz, na mokro.
Są dwie możliwości. Albo, że się go właśnie robi jakoś na mokrą twarz, ale to nie ma chyba sensu.
Albo ten specyfik mieszasz może z wodą, znaczy z czymś wilgotnym.
Albo, że ma wyglądać. Może tak.
No nie wiem, może skóra jest w jakiś sposób nawilżona jakimś smalcem, masłem, yy, czy czymś takim?
Może,
A tak naprawdę to chyba e, na mokro to znaczy, że, że jakieś są e, płynne rzeczy, które się nakłada, nakłada na twarz.
Tak jak puder, zamiast, zamiast w takiej proszkowej formie, to po prostu...
Tak, to, to, to płynnej. Tak nam się wydaje.
Hmm, no, no.
No nie wiem, no dobra, po prysznicu. Może makijaż od razu po prysznicu. Jak jesteś co...
może w trakcie.
O! Ona stoi pod prysznicem, ma, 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 włosy i tam jeszcze jednocześnie zaczesuje sobie.
Tak. Dokładnie. I potem nie musi zmywać, bo samo się spływa.
I robi to e, wodoodpornym czymś, żeby nie spłynęło podczas prysznic, brania, brania kąpieli.
Genialne. Ty, ale, ale jakie to jest za oszczędność czasu?
Dobra, jaka jest odpowiedź?
Jest to makijaż wykonany kosmetykami w płynie, na przykład róż w kremie.
No to byłeś trochę blisko.
Byłem.
Podkład ten, no...
No właśnie, zgadliśmy.
Jasne. Eee.
No to mówiłem przecież, no. Mówiłem, że na mokro się to robi, dokładnie.
Wilgoć.
Na czym polega strobing?
Ja wiem, ja wiem, teraz ja wiem, ja wiem, ja Idziesz na koncert, wystawiasz się na strobing i masz padaczkę wtedy.
Ja wiem, co to jest stroboskop. To jest coś ze światłem pewnie.
Dokładnie.
Nie wiem, jakieś warstwowe nakładanie czegoś? Nie wiem, co to może być.
Że najpierw podkład, potem następna warstwa i potem szpachla i potem więcej szpachli.
To musi być jakaś, to musi być jakaś technika szpachlowania.
Strobing, nie, to jest coś związane z konturem twarzy, nadawaniem konturu twarzy, takim malowaniem, żeby był wyraźny kontur.
O, okej.
A może, nie wiem, usuwanie brody z twarzy za pomocą światła u kobiety? Jak mają zarost tutaj wąsy? Hiszpański Albaro?
Mm, to to nie jest urządzenie, tylko taki styl jakby.
Tutaj. Tak, to jest, to jest, to jest, to jest styl, to nie jest urządzenie, to jest styl, który, który, tak mi się wydaje, że coś takiego.
To biorę na ciebie to w takim razie, bo ja nie mam pojęcia.
No.
Czy mamy rację?
Jaka jest odpowiedź?
Strobing to sposób modelowania twarzy za pomocą światła, a dosłownie kosmetyków rozświetlających.
No, no to mówiłem przecież, przecież mówiłem.
No, zapomnieliśmy tylko o świetle i a wszystko się zgadza.
No, dokładnie.
Mówię, że coś z konturem, coś tutaj widziałem.
Nice!
Gdzieś tam grało, gdzieś tam grało.
Andrew, Andrew, ej! Ja pierwsze słyszę to w życiu, ale ładnie, ładnie. Ej.
A, byliśmy blisko.
Na, naciągnięte, bardzo naciągnięte, bardzo.
Byliśmy, no, byliśmy, ale ze światłem, to trafiliśmy.
No tak, ale to jest takie wzięcie czegoś, co fajnie brzmi po angielsku i dokładnie.
Tak, i zawłaszczanie tego do branży beauty. Dziewczyny, wstydziłybyście się.
Co to jest Beauty Blender?
No, beauty jest to bodajże piękno, a blender to jest bodajże blender.
E, Beauty Blender?
Ja wiem.
Ja wiem, co to jest Beauty Blender!
Ja wiem, co to jest.
Ja wiem, ja wiem! To jest takie...
To proszę cię bardzo.
Dobra, to jest taka gąbeczka, ale wczoraj...
W kształcie jajeczka.
W kształcie jajeczka,
W kształcie jajka z, na, na końcu jest takie szpiczaste i to służy do e, takiego, żeby gradient...
Lewatywa. To jest lewatywa takie.
<laughs>
Taka paleta, far, far, jak, pale, jak dla artysty.
O, paleta. Tak.
którą malujesz się jak Indianin i tak rozcierasz sobie, żeby zmieszać te, zblendować właśnie te kolory na twarzy
I to wszystko beauty, co sobie nałożyłeś, to się blenduje.
i blenduje się.
I te kolory się chyba tak um, ze sobą e, miesz...
Mieszają.
O, tak.
I to wszystko jest jednolitą taką mas, mazią, masą, ale najlepsze jest to, że dwa dni temu o tym rozmawiałem z...
Mazią. Magmą.
Rozmawiałem. Słuchałem rozmowy mojej narzeczonej z kimś tam, no i wiem teraz.
Ja o tym codziennie rozmawiam.
A, ale to było proste.
Tak.
No.
Beauty Blender to jest gąbeczka do nakładania makijażu w kształcie jajka.
O jajku tak myśleliśmy, że gruszka, jajko, lewatywa, no wiadomo.
No, no, okej. <laughs>
To nie ma sensu w ogóle. Jak, w jakiego kształcie jajka?
Mamy to.
Jajeczko.
Dlaczego jajka? To się powinno nazywać beauty egg czy coś, a nie kurczę beauty blender, błagam.
Do czego służy primer?
Nic mi to nie mówi.
To tak jak, to tak jak coś, coś na początek?
Mi się to skojarzyło z Primo.
Od, od takiego prime, coś tam ten?
Mo- może być, że to coś, taka początkowa warstwa, yy, coś, co nakłada się podkładu takiego początkowego.
Primer? Coś na zasadzie jakiegoś podkładu?
Ale skoro jesteśmy przy podróżach w czasie, może jest to moment przed nałożeniem jakiegokolwiek makijażu. Czyli coś, co nakładasz jako pierwsze.
Mm.
Że takie przygotowanie twarzy do, do makijażu.
Może tak.
A to nie jest po prostu podkład taki bazowy?
Że pod, pod resztę makijażu robionego.
Tak bym się... Tak to brzmi przynajmniej.
No, tak nam się wydaje, że takie to słowo.
Dobra, taki strzał.
Ma to sens.
Jakiś specyfik do przygotowania twarzy przed makijażem.
To jest taki moment, że jak potem nałożysz coś, co ci nie, nie pasuje, to potem możesz się cofnąć do tego momentu. Taki save point makijażu.
<laughs> Dobra, ale to może być, być jakieś coś, co nakładasz jako pierwsze na twarz.
Tak mi się wydaje, że to jest podkład bazowy.
Dobra, to jest nasza odpowiedź.
Primer jest bazą pod makijaż. Ma służyć utrwalaniu makijażu.
Proszę, no, wystarczy tylko pomyśleć.
Okej. Ty! Kurde, ja myślałem, że będzie...
Tylko pomyśleć logicznie i, i idzie.
<laughs> No, ma to sens, no.
Yes!
Pięknie!
Coś tam wiemy.
Czym jest serum?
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 Wiem, co to jest. To jest ser żółty o nazwie Um. Serum.
Nie.
<laughs> Nie, nie, żartuję.
Że serum to już takie coś, co się nakłada całkowicie na końcu makijażu.
Kurde, mi to nic zupełnie nie mówi.
Serum to nie jest jakiś ekstrakt albo jakaś taka podstawa?
Masz serum.
Nie wiem.
Odżywka. To jest od serum, to jest coś, co odżywia skórę.
Odżyw...
A to nie jest jakiś rodzaj substancji po prostu?
No tak, no ale do czego?
No nie wiem, no. No do urody pewnie.
Nakładasz serum na twarz, ma ci ją odżywić, yy, zrewitalizować.
Mhm. A potem jak jesz śniadanie, to możesz sobie wziąć kanapkę i położyć serum.
Nie wolno mylić serum z sebum, bo sebum to jest coś niepożądanego. Więc serum to jest coś, co odżywia i nawilża twarz. Mogą być na przykład jakieś olejki yy, na twarz na przykład.
Ale dobra, nie, ja, ja pasuję chyba.
No, serum jest to e, wyciąg.
Z czego?
Wyciąg z twoim zapachem.
<laughs> Chciałem to powiedzieć.
Serum to bardzo skoncentrowany kosmetyk, który mocno odżywia skórę.
No wiem, że jakiś taki właśnie koncentrat, no, coś w tym stylu.
Z pomidorów.
Tak czułem.
Możliwe. To też coś takiego na koniec odżywiło skórę, tak.
A, dobra. Ej, dobrze, dobrze szło do tej pory, trzeba coś, trzeba coś nie trafić, no.
Olejek.
No to, to, to powiem, przyznałbym sobie dwie trzecie prawdy.
Mówiłem! Ja bym sobie przyznał trzysta procent racji.
Dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie. Róbcie wszystko, żebyśmy istnieli jak najdłużej. A jakbyście chcieli zobaczyć, co faceci wiedzą o modzie, to klikajcie tutaj. Hej!
Pa!